Cześć, chciałbym wam dzisiaj zaprezentować komiks Batman Knightfall Omnibus Volume dwa, czyli dalsze losy jednego z najlepszych eventów związanych z Mrocznym Rycerzem. Omówienie pierwszego tomu również oczywiście znajdziecie na kanale. Drugi album ma niemal taką samą liczbę stron co poprzednia część, dziewięćset sześćdziesiąt. Opublikowany został również w roku dwa tysiące siedemnastym i ponownie dostajemy obwolutę, pod którą widnieje niestety ta sama grafika. Lekko otyłego już chyba następcy Bruce'a Wayne'a wraz z przeciwnikami, z jakimi będzie się mierzył. Alan Grant, Denny O'Neil, Graham Nolan, żeby wymienić tylko kilku zacnych autorów tego zbioru. Przed głównym daniem mamy jeszcze przystawkę w postaci wstępu Scotta Petersona, jednego z dwóch ówczesnych redaktorów, który zdradza nam kulisy powstania całego wydarzenia. No i cóż, Bane pokonany, Wayne z Alfredem udali się za granicę w celu uratowania doktor Kinsolving oraz ojca Tima Drake'a, a w Gotham zawitał nowy szeryf, Jean-Paul Valley, który ubiera się już u innego krawca niż jego poprzednik. Lwia część tego tomu skupia się na przedstawieniu losów byłego Azraela w nowej roli. Obserwujemy, w jaki sposób wprowadza swoje jakże odmienne zasady w praktycznie każdym elemencie krucjaty, jaką zapoczątkował Bruce. Nie chodzi tylko o strój, który nawiasem mówiąc będzie ulepszać jeszcze co najmniej dwa razy, ale także o współpracę z Robinem, sposób poruszania się po Gotham, no i przede wszystkim podejście do walki z przestępczością i poszanowania życia ludzkiego. Moim zdaniem jego stopniowa przemiana i szaleństwo ukazane jest na stronach tego tomu bardzo dobrze. W krucjacie Azraela nie pomagają liczne wizje świętego Duma, a także jego ojca, byłego anioła zemsty. Mimo iż oczywiście tęskniłem za starym Batmanem, to czytając to po raz pierwszy w tak skondensowanej formie, autorzy potrafili mnie zainteresować tymi wątkami. W poprzednim tomie widzieliśmy Bruce'a walczącego z niemal całą śmietanką psycholi z Arkham, więc nowemu Batmanowi wypadało wymyślić jego własną galerię łotrów i tutaj wyszło już według mnie trochę słabo. Mój ulubiony to widoczny na obrazku Tallyman, a to za sprawą stylu rysownika Vince'a Giarrano i sentymentu z czasów T M Semic. Poza nim nowi złoczyńcy nie prezentują się, nazwijmy to, wybitnie, a u większości z nich dominuje motyw broni palnej. Bliźniacy kowboje, rewolwerowcy, najemnik w futurystycznym kombinezonie, czy połączenie Cyclopsa z X-Menów z Punisherem strzelającym wielką giwerą. Całe szczęście nie brakuje odcinków z klasycznymi przeciwnikami, którzy jakimś cudem uniknęli łapanki Bruce'a. mister Freeze, Catwoman, Abattoir czy nawet Joker. Na ich tle Jean-Paul świeci najjaśniej. Nieźle wypadają także niektóre scenariusze Alana Granta do serii Shadow of the Bat, jak na przykład Dziecko Rosemary, gdzie nie ma typowych superprzestępców, tylko szajka handlująca żywym towarem, w tym wypadku dziećmi. Do tego dochodzi jeszcze zadyma z Clayface'ami czy wątek komisarza Gordona, powoli domyślającego się, że pod maską Mrocznego Rycerza nie kryje się już ta sama osoba.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o Jean-Paula, ale do końca omnibusa jest jeszcze sporo dobrego, bo mniej więcej jedna czwarta zawartości tomu to poszukiwanie Shondry i Jacka prowadzone przez Bruce'a i Alfreda. Zaczynamy od dwóch numerów Justice League Task Force pisanych przez Dennisa O'Neila, gdzie Wayne łączy siły z nieco mniej znanymi herosami na wyspie Santa Prisca. Poznajemy też Benedikta Aspa, który wydaje się mózgiem całej operacji związanej z porwaniem. Z tego co pamiętam, poprzednie wydanie na miękko w trzech tomach nie miało tych historii, był tylko sam Azbat, więc warto dodać, że w końcu dostaliśmy to przedrukowane razem. Obserwowaniem niepełnosprawnego Bruce'a, jednak mimo to walczącego z terrorystami, ale także ze sobą, dostarczyło mi mnóstwa frajdy. Te wszystkie przebieranki, inteligentne sztuczki, ale przede wszystkim wola walki Batmana to to, co lubię oglądać. Zresztą nic dziwnego, ponieważ oprócz wspomnianego O'Neila za tę część odpowiada Alan Grant, a powiedzieć, że ci autorzy rozumieją Mrocznego Rycerza, to jak nic nie powiedzieć. Do tego kilka świetnych okładek wykonał Norm Breyfogle. Mimo że wyleczenie kręgosłupa Bruce'a było nad wyraz wygodne, część z poszukiwaniem podobała mi się równie dobrze lub nawet lepiej niż nocne eskapady Jean-Paula. Omnibus kończy się na powrocie Wayne'a do Gotham, jednak jeszcze nie na tyle silnego, by odzyskać miasto, co prowadzi nas oczywiście do wydarzeń przedstawionych w trzecim tomie. Na zakończenie mamy posłowie Alana Granta z dwa tysiące siedemnastego roku, szczyptę okładek alternatywnych i projektów. Dzięki za uwagę.